Maciej Kawka.
Anita Płonowska.
Jesteśmy organizatorami drugiego rajdu Ikarusa. Otóż pomysł na naszą imprezę wziął się z mojej miłości do autobusów oraz naszej miłości do starych samochodów. Rajd na orientację, imprezy takie są organizowane od lat w naszym regionie, z tym, że głównie są to imprezy plenerowe, nie w mieście, tylko na Kaszubach, na Żuławach Wiślanych. Nasza impreza jest pierwszą tego typu imprezą w regionie. Jest to nocny rajd pojazdów zabytkowych i youngtimerów śladami komunikacji miejskiej w Trójmieście.
W tym roku spodziewamy się około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu ekip, co jest oczywiście więcej niż w zeszłym roku. Trasa idzie przez, głównie przez miasto Gdańsk i zahaczamy też częściowo o Sopot szlakami właśnie komunikacji miejskiej.
Wśród samochodów startujących w naszej imprezie jest kilka perełek. Są to pojazdy różnorakie, od samochodów osobowych, dostawczych, kempingowych, po autobusy.
Partnerami naszego rajdu, bez których nie mogłoby się to obyć, to jest Polska Filharmonia Bałtycka na Łowiance, jak widać, która użyczyła nam swój parking. Jest to też Z K M Gdańsk, Z T M Gdańsk, P K S, sklepy metalowe Dźwignia oraz Neptun Gdańsk.
Serdecznie zapraszamy, to będzie wystrzałowa impreza. Stelmacha nie ma, ten jest, to jest Kępa, jest, jest. Co do frekwencji, samochodów ponad sześćdziesiąt zapisanych, sześćdziesiąt w autach zabytkowych, niezabytkowych. Chodzi o to, żeby się dobrze bawić. Mnóstwo ludzi, którzy przyjechali rajd sobie obejrzeć. Jak widać, no aut ludzi jest w bród, pracy jest w bród.
Młoda para.
Młoda para.
I tym chcecie zacząć swoje życie.
Tak. Wjeżdżamy w nową drogę życia.
Bardzo fajnie powiedziane. Życzymy wam powodzenia jak najbardziej. Mam nadzieję, że uda się dojechać do celu jak najlepiej, jak najsprawniej.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Jesteśmy uczestnikami rajdu, jesteśmy tutaj pierwszy raz. No mamy nadzieję, że będzie fajnie i, i liczymy na to, że wygramy.
Atmosfera jest niesamowita, mnóstwo ludzi przyszli oglądać, są zafascynowani, bardzo im się podoba, co nas też bardzo cieszy.
Witam wszystkich na drugim nocnym rajdzie pojazdów zabytkowych i youngtimerów śladami komunikacji miejskiej w Trójmieście, czyli drugim rajdzie Ikarusa. Powoli zaczynamy. To jest itinerer, czyli książka drogowa. W niej są rozrysowane wszystkie skrzyżowania po kolei wraz z odległościami, którymi jest rozrysowana trasa, tak? Nie macie żadnej mapy, nie wiecie, gdzie jedziecie. To jest tak zwana koperta bezpieczeństwa. No biała koperta, tak? Nie muszę tego nikomu pokazywać.
Łapówka.
Łapówka, tak. To jest koperta, to jest koperta zwrotna do nas. Wiadomo po co. Należy jej użyć tylko w momencie spotkania z policją, ponieważ w dwóch miejscach wjeżdżacie pod zakaz wjazdu.
Ale skup się. Jeżeli my będziemy jechać za autobusem, to będziemy mieli opóźnienie, bo autobus jedzie... Nie wiem, trzeba będzie...
Trzeba będzie ich wyprzedzić.
Nie, trzeba...
Dobra.
Która jesteście ekipa? Pierwsza. Dobra. E, I macie...
Czekaj, to jest załoga... Ej, to jest załoga jeden?
Jak mamy dwie gaśnice, to jest punkt do przodu.
Ktoś tak pięknie tę gaśnicę poukładał, a ja je muszę teraz z powrotem brać. No, szlak by to trafił.
Jak trasa, panie Plaser?
Bardzo dobrze. Jedziemy prosto, równo, trochę mokro, ale do przodu.
A ten zatrzymanek, co to jest?
Yy, przerwa na papieroska, przerwa na sklep, no i przerwa na to, żeby mój brzuch odpoczął.
Czyli jednym słowem autobus turystyczny.
Oczywiście autobus turystyczny to jest rajd w końcu, tak, ale my jesteśmy nastawieni turystycznie.
Jak droga, podoba wam się?
Super! Żona się zgubiła, ja mówię, Gdańska nie znasz? No znam, ale to w dzień, a w nocy nie znam. <laughs> Także bardzo fajna sprawa. Mamy w domu takiego siedmiolatka, jest to nasz syn Kuba, jest miłośnikiem motoryzacji, a szczególnie miłośnikiem autobusów. A przyszły rok Kuba jedzie z nami, nie zostawimy cię już. Mamy dla ciebie miejsce w foteliku, na tylnym siedzeniu. Trzymaj się, Kuba!
A oni wyjeżdżają dopiero pewnie. Wypuszczali co dwie minuty, a tam było ponad pięćdziesiąt samochodów.
Jest tego przystanku. Lewa. Do najbliższych światła tylko jakoś na
trzydzieści sześć. trzydzieści sześć stopni.
Na parking i zapraszamy, kawa, herbata, drożdżówki. Masz?